Witajcie, witajcie. Mam dzisiaj dla Was całkiem niepotrzebny film, ponieważ postanowiłam nakręcić tutorial. Ostatnio jest taka moda, że wszyscy mają jakieś tutoriale na kanałach. Ja też w sumie mam jeden o robieniu bombek na styropianie, takich wiecie, na dyskach. Nikt go nie ogląda, więc pewnie jest Wam niepotrzebny. Więc nakręcę Wam jeszcze jeden niepotrzebny tutorial. Mm, dlaczego niepotrzebny? Już tłumaczę. Otóż wytłumaczę Wam, jak zaczynać haftowanie. A ponieważ oglądacie ten film, bo haftujecie, to nie jest on Wam do niczego potrzebny. Ale mam nadzieję, że przynajmniej się uśmiejecie trochę. No, chociaż się uśmiechnijcie w kluczowych momentach. Więc tak, już Wam tłumaczę. Aby rozpocząć haftowanie, należy zaopatrzyć się w niezbędne przedmioty. Te przedmioty to przede wszystkim materiał. Jaki materiał macie, na takim będziecie haftować. Możecie sobie wybrać dowolny materiał. Ja osobiście polecam do haftów z pełnym zaszywem Aidę. Aida ma takie idiotoodporne dziurki, w które trzeba wsadzać igłę. Igła to to ostre, którym się dziubiecie po palcach. A jak macie haft bez pełnego zaszywu, to polecam wziąć inny materiał, na którym tych dziurek nie będzie widać. Tak czy siak, zaczynamy od materiału. Jak już wspomniałam, potrzebna będzie też igła. Jest to taki mały, ostry przedmiot. Z jednej strony bardzo ostry, z drugiej strony trochę mniej ostry, z takim otworkiem, do którego wsadzimy nitkę. I ta właśnie nitka to jest trzecia rzecz, którą potrzebujemy. Igła na razie ląduje na takim sprytnym urządzeniu, które nazywa się w wersji dla poliglotów Needle Minder, a w wersji dla miłośników rodzimego języka magnes na igły. W skrócie magnes. Ale przejdźmy do nitki. Nitka, nad którą będziemy się rozczulać przez najbliższe kilka sekund, jest to mulina. Jak widzicie, ja mam mulinę w takim pięknym fioletowym kolorze. Nie wiem jakiej firmy, bo wzięłam z szuflady z rzeczy, które dostałam na kalendarz adwentowy, więc nie mam pojęcia, co to jest. W każdym bądź razie mulina to jest taka grubsza nitka, która się składa z sześciu takich cieńszych nitek. Nie wiem, czy widać te cieńsze nitki, ale Wam spróbuję tutaj rozdzieblać to. O, proszę, tu jest sześć takich cieńszych.
Widać, że jest sześć? Nie wiem, czy widać, że jest sześć. Ja się do pięciu doliczyłam. Gdzieś mi się szósta schowała, albo nitka wybrakowała. Nie, jest sześć. Jak pewnie już co niektórzy odkryli, to każda z tych cienkich składa się z dwóch jeszcze cieńszych, które się oczywiście rozplątują, jak próbujemy się wycofać z jakiegoś haftu, bo one wtedy zawsze się poplączą. A tak to, to się w sumie kupy trzymają. W każdym bądź razie do haftu potrzebujemy wyciągnąć jedną taką nitkę. Ja mam sznurek długości nie wiem jakiej, bo sobie obcięłam na oko. Normalnie do haftu biorę metrowy i składam na pół, czyli mam pięćdziesięciocentymetrowy, bo jest mi takim najwygodniej haftować. Aczkolwiek znam tak pewnych szaleńców, którzy haftują takimi długasami metr długości. Ale wiecie, to ich wola, jak lubią ćwiczyć mięśnie ramion, to sobie tam ciągną po okolicy. No, chyba że mają niecny plan przywalić mężowi w zęby. Ale to ja już nie wnikam. Nie wnikam. W każdym razie bierzemy taką jedną niteczkę. Jak mamy odcięty kawałek, to wystarczy wziąć jedną nitkę, tymi paluchami lekko przytrzymać i wyciągnąć. Reszta ląduje obok. Mamy taką nitkę. I tą nitkę, proszę Państwa, końcami składamy na pół. Dlaczego mówię, że końcami? Bo niektórzy składają od środka, ale to jest jakaś dziwna metoda, bo potem trzeba te końce i tak, i tak wyrównać, więc lepiej jednak końcami. Bierzemy lewy koniec i prawy koniec, znaczy prawy koniec i lewy koniec. Widzicie, końce mi się pomyliły. I składamy je do kupy. I jak już mamy je złożone do kupy, tak z grubsza do równej kupy, najlepiej to nawet idealnie do równej kupy, o tak. No dobra, nie jest to idealne, ale zaraz będzie. O. No to mamy wtedy taką podwójną. Dlaczego nie wzięliśmy od razu dwóch nitek? Bo dwie nitki nie miałyby takiej uroczej pętelki na końcu. Jest mi ta pętelka, no, o tu, tu, to patrzcie, jaka piękna, urocza pętelka. I ta pętelka nam się bardzo, bardzo przyda. Także teraz będziemy brali do ręki igłę. Igłę bierzemy w dwa paluchy. Najlepiej te dwa, aczkolwiek jak nie ma ktoś tych dwóch, to może wziąć jakieś inne, ale te są najlepsze. Więc tak, pierwszy palec to jest ten gruby. Ten, on jest taki, wiecie, na obrazkach do lajkowania. Nazywa się kciuk fachowo, ale ten gruby. Bierzemy go i korzystając z okazji możecie zalajkować zarówno film, jak i, i kanał i w ogóle możecie jeszcze zasubskrybować, ale to już wasza wola. W każdym razie bierzemy ten jeden palec i bierzemy ten drugi. Ten drugi palec służy do tego, żeby gibać nim na prezydentów. Jak nie macie żadnego znajomego prezydenta, to nim nie gibajcie, bo to nieelegancko i niegrzecznie. Więc wiecie, te dwa palce, on jest do wskazywania też. Tu, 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 tu będziemy haftować. Więc ten do gibania i ten do lajkowania. I bierzemy tą igłę w dwa paluchy. No dobra, pokazałam na drugiej ręce, ale te też w sumie do tego samego mogą służyć. Bierzemy igłę, bierzemy nitkę i teraz te dwa końcówki razem musimy wsadzić do tej jednej małej dziurki. Ja to zrobię poza kadrem, bo mojej paszczy nie chcecie oglądać.
Ja jestem osobiście zwolennikiem ślinienia nitki. Może i to obrzydliwe, ale jest najszybsze, najskuteczniejsze, a w życiu już tyle razy oblizałam paskudne rzeczy, że oblizanie nitki naprawdę nic nie zmienia. W każdym bądź razie mamy nitkę w dwóch paluchach na igiełce zakończonej pętelką. I teraz przechodzimy do kluczowego momentu. Otóż, proszę Państwa, wbijamy to ostre w tą dziurkę. Robimy to tak. I proszę Państwa, jest już wbite. I teraz ta łapa, która jest dla nas łapą prowadzącą albo dominującą, jak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie jest to łapa, którą piszemy albo zasuwamy łyżką zupę, to ta łapa ląduje pod spodem i wyciąga igłę. Ale nie do końca. Ja teraz będę gibać paluchem tym. Będę gibać paluchem. Nie do końca. Mało to eleganckie. W każdym razie mamy pętelkę, mamy igłę. I teraz najtrudniejszy moment. Musimy tą igłę bez wyciągania pętelki na dół wbić tak, żeby miała ręce i nogi na górze. I tak, ja robię to tak, że po przekątnej, tak jak będzie leciała dolna część mojego krzyżyka, to sobie tam wdziubuję. Zazwyczaj za pierwszym razem, ale oczywiście na filmie będzie to na piątym razem, o nawet za drugim wyszło. I znowu, patrzcie, mam tu igłę, mam, patrzcie, mogę ją wyciągnąć, ale tak, żeby nie wyciągnąć całej pętelki. I teraz tak, w jedną łapę biorę pętelkę, w drugą łapę biorę igiełkę i tą igiełkę biorę przez pętelkę. Przeciągnęłam. I teraz mam taki pseudo jakby supełek, który mi się nie schowa. I jakbym nie ciągnęła, to w zasadzie mi się to nie rozplącze, bo jest trochę dużo materiału do przeciągnięcia. Co najwyżej naruszę kwadraturę kwadratu i przestanie być kwadratowy krzyżyk, a zrobi się jakiś jajcowaty. I teraz, to już oglądaliście kiedyś na innym moim filmie, który trwał całe pięć minut. Bierzemy tą ostrą igiełkę i tym ostrym końcem bez nitki wbijamy tutaj pod dupę tego naszego supełka. Yy, znaczy pod siedzisko, nie mówimy brzydko na filmach. No, więc tak sobie tu przeciągamy i teraz już możemy ją schować. I proszę Państwa, mamy już połowę krzyżyka. I teraz, żebyśmy mieli drugi krzyżyk, znaczy drugą połowę, drugiego krzyżyka jeszcze nie zrobimy, to bierzemy i tą igłę ręką prowadzącą, moja jest ta, Wbijamy od spodu, ale już nie w te miejsca, gdzie mamy te krzyżyki zrobione, tylko tam, gdzie go nie ma. I najlepiej dosyć blisko, bo jak zrobimy daleko, to nie będzie to krzyżyk, tylko nie wiadomo, co w sumie to będzie. Więc tutaj w tą dziurkę zaraz obok tego patyczka, który nam tu powstał, wbijamy. No, trafiamy nawet czasami w dziurkę. O! I wyciągamy. I teraz ta łapa prowadząca zostaje tam na dole i ona już będzie tam mieszkała do usranej śmierci. A zostaje nam na górze ta ręka, która służy do obsługi widelca, jak jemy nożem i widelcem. Nie wiem, do czego jeszcze lewa ręka wam służy. Znaczy nieprowadząca, moja lewa nie jest nieprowadząca. No i tak sobie wbijamy. I teraz po przekątnej, tak żeby nam się ułożył krzyżyk, wbijamy tutaj, o tu w ten otworek, taki idiotoodporny, i przeciągamy sobie na dół. I proszę Państwa, mamy pierwszy krzyżyk. Możemy się zacząć rozczulać nad naszym geniuszem hafciarskim. Mogę nawet zrobić drugi krzyżyk, żeby ta nasza wiedza świeżo nabyta mogła się utrwalić. Więc zgodnie z zasadą układania krzyżyków w jedną stronę wbijam od spodu ręką prowadzącą igłę w otworek, który jest niestety już zajęty. I to będzie ten otworek tu. I patrzcie, wyciągam i nic mi się nie popsuło, bo gdybym wbiła tu, to bym se popsuła, ale se nie popsułam, więc będę robić drugi krzyżyk. I przypominam wiedzę. Wbijamy po przekątnej w dziurkę i wyciągamy niteczkę. Nie ma. I teraz od spodu wbijamy koło beleczki. Tu. No właśnie. Tu. I mamy, proszę, igiełkę i wyciągamy i znowu wbijamy tak, żeby nam się zrobiło coś. Proszę, i w tym sposób mamy już dwa krzyżyki. Jak powtórzycie tą czynność kilka tysięcy razy, to zrobicie sobie jakiś obrazek. Albo sampler. Albo coś. W sumie co chcecie, możecie robić. W każdym bądź razie w ten sposób chciałam się z Wami podzielić wiedzą, którą już macie i której w ogóle więcej nie potrzebujecie, ale ja potrzebuję nakręcić tutorial. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że nie będziecie rzucali jajkami zgniłymi w telewizor, bo szkoda telewizora. No i potem będziecie musieli wąchać te jajka. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, tym razem już w normalnym filmie, który być może Wam się spodoba. Pa, pa!